40 lat gminy Kosakowo. Język kaszubski w szkole w Mostach.
Edukacja regionalna, na to postawiliśmy już od bardzo dawna i możemy się pochwalić wieloma sukcesami. Anna Szymborska, dyrektor Szkoły Podstawowej w Mostach. Jesteśmy szkołą, w której uczy się ponad 15% dzieci języka kaszubskiego.
Lucyna Sorn, jem szkólną. Terô më mómë prawie 60 dzecy na jãzëkù kaszëbsczim.
To bardzo wysoki wskaźnik jak na dzisiejsze warunki, tym bardziej, że jeszcze 10 lat temu chęć uczenia się języka kaszubskiego wyrażała może 1-2% populacji przychodzącej do tej szkoły. Przede wszystkim to dobrzy nauczyciele, bardzo dobrze przygotowani do zawodu, nauczyciele z pasją.
Dzecë kòl nas robią w pòdrãcznikach, chtërne jô sama napisa z mòjima szwagierkama. Je to program Z kaszëbsczim w szkòle. To są ùczbòwniczi do klasë pierszi, drëdżi, trzecy i czwiôrti. Do piąti a do szósti jesz nama sã nie ùda napisac, ale mëszlã, że w przińdnoscë òne pòwstóną.
Czasami kolorujemy, czasami łączymy różne obrazki ze słowami kaszubskimi.
To są ùczbòwniczi z òbrôzkama, ze słowama, z krziżówkama, rebùsama. Taczé prosté rzeczë, żebë dzecë mòglë samémù to zrobic i nie zniechãcëc sã.
No i czasami też są konkursy recytatorskie po kaszubsku i właśnie teraz dostaliśmy od pani wiersze po kaszubsku.
Dze wałë rodzą sã wcyg i pózno zjawi sã zymk, dze mòdrô glada jezór i ptôszków latowi chór, dze dzynieją tatków zwëk, tam mòja je chëcz.
W kòżdi klasë, w chtërny je grëpa dzecy, tam są 3 gòdzënë jãzëka. Czasã w tëch 3 gòdzënach òdbiwają sã jaczés spòtkania z twórcama lëdowima. Z klasë më téż wëchòdzymë na rozmajité wanodżi. Dzecë, chtërne chòdzą na kaszëbsczi, téż chòdzą na regionalné zajãca jesz dodatkòwé. To są 4 gòdzënë tuńcowaniô, spiéwaniô.
Od kilku lat mamy zespół regionalny. Od 4 lat pokazujemy się za granicą. Wyjeżdżamy na międzynarodowe festiwale zespołów regionalnych i nasze dzieci promują naszą szkołę, nasz region kaszubski, naszą malutką gminę na międzynarodowej arenie.
Më bëlë dwa razë na Cyprze, rôz w Grecji, a w tim rokù bãdzemë tuńcowelë we Włoszech, kòl Wenecji.
Më Kaszëbi ród robòcy i do tuńca téż òchòczi. Wiatr weją, fùrczą fale, nie bòjimë sã jich wcale. Tańczimë, spiéwómë i sã wszëtcë kòchómë. Tańczimë, spiéwómë i sã wszëtcë kòchómë.
40 lat gminy Kosakowo.